Zapraszamy na scenę Klaudię Giglę, Damiana Brodę, Marcina Gołdę i Kacpra Szlędaka. Wszyscy uczą się w klasie drugiej w technikum na kierunku technik fotografii i multimediów. Specjalnie dla Państwa zaprezentują wyjątkowy pokaz zatytułowany Praca ze światłem.
Każdy fotograf potrafi wykonać klasyczną fotografię. Jest profesjonalistą pod względem technicznym, ale tak naprawdę o wyjątkowości fotografa stanowi jego kreatywność. Fotografia jest dziedziną sztuki, dlatego poza umiejętnościami technicznymi, warsztatowymi liczą się pomysłowość i koncepcja. Dziś przedstawimy Państwu pracę fotografa od strony artystycznej. Zaprezentujemy jedną z kreatywnych technik oświetleniowych, a zdjęcie, które wykonamy, nazywamy rysowanie światłem. Aby wykonać zdjęcie taką metodą, potrzebny jest statyw oraz punktowe źródło bądź źródła światła. Ważne jest, aby wyeliminować dodatkowe zbędne światło.